Matka karmiąca ząbkujące dziecko, pan w korku w drodze do pracy i ci, co robią porządki po remoncie. Wszyscy klik. Subskrypcje, dzwonek i powiadomienia. Wszyscy klik.
Jest bitwa między polskim Sejmem i rządzącymi, a wielkim kanałem amerykańskiej telewizji, telewizją T V N. Są rozmaite manifestacje, między innymi w Warszawie. Sam Donald Tusk przemawiał, cytując, cytując poetę i tak dalej, i tak dalej. Co Wojciech Cejrowski o tym zamieszaniu sądzi?
Ja czytałem o tym, to sobie pomyślałem tak. W środku grudnia, tuż przed Bożym Narodzeniem, ktoś manifestuje, to w roku siedemdziesiątym w sprawie kiełbasy mogło być autentyczne, oddolne i prawdziwe, że pomimo grudnia i pomimo tego, że święta za pasem, a właściwie dlatego, że święta za pasem, ci ludzie, którzy byli steroryzowani, postawili się Moskwie, bo przecież nie tylko Warszawie i generałowi Jaruzelskiemu, tylko to był moskiewski generał. No to ta, tamten protest w grudniu o, kieł, o ceny kiełbasy poszło. Był autentyczny i oddolny. Natomiast teraz protesty z okazji ustawy medialnej. No nie wiem, co by musiało się stać w moim życiu, żeby mnie obchodziła do tego stopnia ustawa medialna, że ja wychodzę z rodziną na ulicę, zamiast robić kutię albo kluski z makiem w domu, stroić choinkę, inne rzeczy robić, to ja wychodzę złapać grypę na ulicy i będę manifestował przeciwko ustawie medialnej. Znaczy, no, nie jest to protest oddolny, tylko jest zorganizowany, kupiony jest, może to pracownicy tego T V N-u w stu miastach mają oddziały i tam wysłali ich w ramach godzin pracy, nie wiem. Ale śmierdzi brakiem autentyzmu. To po pierwsze. Zapy- słuchaczu, zapytaj się sam, czy poszedłbyś, y, na jaką manifestację byś poszedł teraz? W jakiej sprawie by musiała być? No, no, trudno sobie wyobrazić tak ważną sprawę w moim życiu, żeby mnie to wygnało o tej porze roku na ulicę. No to pierwsze spostrzeżenie moje, a drugie takie, że...
No to ja tylko, tylko miałbym nadzieję, że gdyby tutaj mamy inny przypadek, jeśli chodzi o T V N, o T V N i o ustawę sejmową, ale gdyby zamykano Radio Wnet i gdyby to było w grudniu, to mam nadzieję, że choć jeden słuchacz przyjdzie na krakowskie Przedmieście i powie, że się z tym nie zgadza. To już na przyszłość taka, taki apel, gdyby coś takiego kiedyś się wydarzyło. I nie będzie to odgórnie.
Ale uważasz, uważasz, że słuchacze Radia Wnet to są głupki?
No?
Dlaczego?
Przyjdzie i, przyjdzie i powie, że się nie zgadza komu? Bo też musi być druga strona słuchająca, żeby mój protest miał jakikolwiek sens.
To, to temu, te, temu, temu komuś. No nie powie tego w próżni, ale nie powie tego po cichu, tylko powie temu komuś, kto takiego, te, takiego niegodnego czynu, taki niegodny czyn, takiego niegodnego czynu dokona. A, no.
No nie, nie. Moim zdaniem to jest nieskuteczna metoda. Wrzeszczenie na ulicy przeciw grudniowym wiatrom. Że to jest metoda nieskuteczna.
Ale to jest, to jest...
Co innego, jak to jest protest masowy. Tak jak w Gdańsku w siedemdziesiątym roku on nie był procesem, protestem bezsensownym i władza musiała się posunąć do zabijania ludzi. Generał Jaruzelski, krew na rękach. Musiała się posunąć do zabijania ludzi, żeby powstrzymać te protesty, bo się bała, że ich obalą. Pomimo Bożego Narodzenia i grudnia. Więc jak protest jest masowy, to ma sens. Natomiast, że jakiś słuchacz przyjdzie krzyczeć na krakowskim przedmieściu, nie wiadomo komu w twarz, pod Radę Radiofonii i Telewizji, że cię zamknęli, czy... No nie wiem, jak...
Nie, ale nie, nie, na razie to jest hipotetyczne. Tu jest wiadomo, Prez- na biurku prezydenta jest ustawa. A ci, którzy przychodzą, bo to, że tam odgórnie zorganizowane i tak dalej, to są inne, poboczne wątki, ale są ludzie, którzy są przekonani, że przychodzą dlatego, że wolność słowa jest w Polsce zagrożona.
Tak.
I tylko Wojciech Cejrowski jest w stanie zmusić mnie do tego, żebym zaczął bronić i myśleć o tych ludziach, którzy manifestują w obronie T V N-u. To ci się zawsze udaje. Już wiele takich...
To <clears throat> ja teraz jeszcze z chrześcijańską litością podejdę do tych tam wrzeszczących na ulicy, że niepotrzebnie zupełnie wylegli na ulicę.
O, tak.
Przecież nie przeczytaliście, co PiS napisał. A PiS napisał na, prawdopodobnie w porozumieniu z T V N-em albo ich mocodawcami, bo zostawił ogromną furtkę, w zasadzie bramę yy, dla wszystkich T V N-ów świata. Otóż ustawa medialna przyjęta, coś tam, coś tam, leży przed prezydentem i co tam jest napisane? Yy, Ja przeczytałem akurat, a Donald Tusk widocznie nie czyta, bo leniem jest, to wszyscy o nim wiemy od początku jego kariery, że leń. To wszyscy jego współpracownicy, koledzy, to w żartach wielu się pojawiało w, w Platformie, że leń. Więc on, on nie przeczytał, tylko zorganizował protesty. Firmy spoza strefy euro nie mogą być większościowymi udziałowcami w naszym kraju. No przecież jest napisane. Firmy spoza strefy euro nie mogą. Co oznacza, że firmy ze strefy euro mogą. W związku z tym wystarczy sobie stosownie zarejestrować swój byt, odbyt albo zabyt w ramach strefy euro i będzie działać. Tak jak w Holandii jest zarejestrowana jakaś spółka, która prowadzi jakiś kanał w Polsce zagraniczny. Jest zarejestrowana w Holandii po co? Po to, żeby w Holandii płacić zero podatków, bo to też T V P napisało, że zero podatków płacą w tej Holandii. Tam w jednym pokoju się zarejestrowali, ale jednocześnie pozwala im to omijać wszelkie ustawy medialne. Więc nie wiem, czemu P O protestuje, bo nikt nie jest zagrożony. PiS nie uzyskał tą ustawą niczego, co planował uzyskać.
A może planował, planował uzyskanie niczego.
Skoro zostawił taki zapis. A no, a, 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 no ale nie ośmieliłem się czegoś takiego powiedzieć, że planowo ktoś, tak, że ktoś cynicznie planuje wpuszczenie takiego szczura w nogawkę polityczną narodu polskiego i że ten szczur ma zrobić tylko zamieszanie, wszystkich postraszyć, ale nie uszkodzić żadnego ważnego organu państwa.
No bo jesteś nieśmiały z natury. A może, a może po, ponieważ wszyscy są przejęci, przynajmniej tak mówił Donald Tusk, dużo mówił o solidarności. Pierwsza solidarność to jest współudział pracowników w samorządy pracownicze. Może Discovery dać dwa procent pracownikom T V N-u. Oni będą bogatsi, będą szczęśliwsi, a Discovery będzie miał czterdzieści dziewięć procent i tak pakiet zarządzający będzie w ich rękach.
Jeżeli taki był plan Jarosława Kaczyńskiego, to tam pewnie pod spodem było napisane, że jak spowodujemy, że pracownicy dostaną akcje firmy, to oni zaczną na nas głosować. Nie zaczną.
A nie, nie zaczną.
Można dać dowolną liczbę pięćset plusów peowcom, ale oni nie pokochają PiSu przez to. Tylko będą jeszcze bardziej nienawidzieć PiSu, że im dał za mało. Więc jeżeli kalkulacja była taka, że damy pracownikom dwa procent i pewnie się ucieszą, to to jest próżna kalkulacja.
Nie, to nie była kalkulacja. Zresztą pomyliłem się w obliczeniach, bo to chodzi o pięćdziesiąt jeden procent trzeba byłoby dać, a nie dwa procent, bo przecież Discovery ma sto procent, a nie... A zresztą nie wiem, ile ma Discovery, bo przecież nie zaglądałem do tych wszystkich papierów, ale pakiet kontrolny na pewno.
W tej ustawie jest coś takiego jak i wydawnictwa. Dawniej było i wydawnictwa w ustawie medialnej. Z dawnych czasów pierwsza wielka afera P R L u dwa, a teraz mamy firmy spoza strefy Europy zapisane, że one nie mogą. No ale każda z firm, gdyby, gdyby ta ustawa miała być sensowna, to powinna dotyczyć TikToka, YouTube'a, Facebooka, że oni muszą się zarejestrować na terenie Polski Jakieś muszą mieć otwarte biuro, do którego my musimy mieć dostęp lejcami państwa polskiego i że nie wolno im na terenie Polski stosować żadnych technik yy, cenzorskich. Gdyby w tej ustawie coś takiego było, to nagle się okazuje, że jest przydatne. Yy, I że muszą za część swojej działalności tutaj, pomimo że są zarejestrowani w Stanach Zjednoczonych, odprowadzać podatki na miejscu. Za reklamy emitowane na terenie Polski i tak dalej. No, trzeba by przysiąść do tego i zobaczyć. Oni są w Irlandii zarejestrowani, Facebook, z tego co pamiętam. I tam Irlandia z tego ma jakąś korzyść i broni ich jak niepodległości. Pewnie obiecała im, że nie będą podlegali żadnym procesom sądowym europejskim yy, wytaczanym przez obywateli albo co innego im obiecali. Nie wiem, nie wiem, <clears throat> ale dlatego ich tam mają. Yy, Polska powinna przymusić Facebooka i Facebook pewnie powiedział, to zgasimy Polskę. Yy, I polski rząd wtedy powinien powiedzieć, zgaście. I pogadamy po tygodniu albo po dwóch od zgaszenia. Zobaczycie, ile wam wygasło linków na całym świecie w tej sytuacji. Nie dlatego, że ktoś je wyłączył, tylko wyście je wyłączyli. Podczepionych linków w różne miejsca. Zobaczcie, czy, czy to wam się opłaca. Bo już w tej chwili na przykład Twitter oficjalnie żałuje, że skasowali Trumpa. Bo od czasu, kiedy to zrobili, siadł im ruch, który Trump generował przez swój hate speech, przez swoje o trzeciej nad ranem pisane tweety. Yy, generował ruch. Generował ruch po lewej stronie również, która komentowała to, co napisał Trump. No i to wszystko straszliwie siadło i ich akcje dołują. No, dołują nie w sensie, że upadły kompletnie, tylko spadają na wartości. Twitter przestał kręcić ludzi, również ludzi ekstremalnej lewicy. Przestał kręcić, bo jak na tym terenie nie ma wroga, to ja nie mam na kogo nawrzeszczeć. A Twitter polegał na krótkich wrzaskach. No i jak się odbierze jedną stronę i zostają sami nasi, to tak jakbyś spróbował zorganizować mecz futbola, rugby albo piłki nożnej, tylko że jest jedna drużyna na boisku.
I wtedy wy, i, i wtedy wygrywałaby Legia Warszawa i kibice w Warszawie by się cieszyli, bo z żadną inną drużyną Legia ostatnio wybrać nie, wygrać nie potrafi.
To kompletnie sensu nie ma. Nie, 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 obronię Legię.
Ale po, powie, pa,
Nie, obronię Legię trochę. Nie wygrywałaby Legia, bo wygrywanie polega na wygrywaniu z kimś, bądź powiem to inaczej. Ktoś kogoś musi pokonać w meczu. Jak nie ma przeciwnika, to nikt nikogo nie pokonał, czyli nikt, nikt nie wygrał. Mecze wygrane walkowerem nie cieszą yy, żadnej ze stron.
Ani przegranej, ani zwycięskiej. Są takie tam jakieś przepisy, że można walkowerem stracić, ale to nikogo nie cieszy, bo nie odbyła się rozgrywka, pojedynek, tylko kruczek prawny.
A to jeszcze wrócę do tego Tuska, który jest leniem, który nie przeczytał, nie przeczytał ustawy, ale w tym, ale w tym,
Tak. No nie przeczytał. Że Jarosław mu dał w prezencie, mu dał prezencie, mu dał tam stwierdzenie, które załatwia sprawę. Donald, no nie drygaj się, no.
ale też nie, nie przeczytał go ten pan z Departamentu Stanu i ci wszyscy Amerykanie, którzy drżą o wolność słowa w Polsce, bo przecież z administracji Bidena przychodzą takie, takie informacje, że mają nadzieję, że prezydent Andrzej Duda dotrzyma słowa i nie dopuści do tego, żeby poszkodowany w procesie legislacyjnym był kapitał amerykański, bo przecież kapitał amerykański jest tutaj podmiotem w sprawie.
A czy prezydent Duda coś takiego obiecywał?
A tu wiesz, był, była kilka miesięcy temu, kiedy wchodziło to prawo, coś prezydent Andrzej Duda na ten temat powiedział. Czy to była obietnica, czy nie, to już nie pamiętam.
No. E, <coughs> prezydent Duda może to albo zignorować, albo może sekretarce y, z parteru, nie z wyższych pięter swojego urzędu, kazać odpisać do tego pojedynczego senatora, który wystosował list za wysokie pro...
To z Departamentu...
to, to do jakiegoś urzędasa z Departamentu Stanu za wysokie progi i proszę nie pouczać prezydenta Rzeczypospolitej. Te listy może pan skierować do Departamentu szesnastego, to jest piwnica koło węgla w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. To jest prawidłowa ścieżka dojścia. A mnie tu proszę głowy nie zawracać pouczeniami, bo pan się nie zapoznał z ustawą. I takie duże, czytałeś pan? No bo też wyraźnie widać, że nie czytał. Ci ludzie Bidena nie czytają, oni się nie odnoszą do żadnego meritum. To są wariaci i ideologowie. To są wariaci. To są wariaci. Oni niszczą gospodarkę, pomimo że sami na konferencji stwierdzają, na międzynarodowej konferencji dotyczącej klimatu stwierdzono, że gdyby wszystkie państwa na kuli ziemskiej przez sto lat stosowały się ściśle do tego, co my tutaj właśnie napisaliśmy, to temperatura by być może spadła o siedemnaście setnych procent. Jakieś takie im wychodzą niemierzalne liczby, że a poziom oceanów w ciągu najbliższych stu lat się podniesie o jedną czwartą cala. Być może, wszędzie jest być może napisane. No to co to oznacza dla planety Ziemia? Nic. Nic. Bo to jest nawet mniej niż przypływy i odpływy morza.
W związku z tym to nie ma żadnego znaczenia, <laughs> że się o tyle podniesie.
Ale, <clears throat> ale za, za chwilę do naszych domów przypłyną nowe rachunki za energię elektryczną, ale to za chwilę.
No jakby się o dwadzieścia metrów podniosło, to miałoby znaczenie. No tak, przypłyną.
Najpierw przypłynie do naszych uszu, uszu piosenka.
A proszę bardzo.
A piosenka jest dobra na wszystko.
No w, w Ameryce, w Polsce się rózgę dostaje. Dajesz swoim dzieciom rózgi jeszcze? Czy ktoś stosuje w ogóle rózgi ogólnie też szerzej, pytam?
Moje dzieci są grzeczne.
Ale ja pytam, czy im rózgi dajesz, a nie czy są grzeczne.
No, nie, nie, nie.
To odpowiadasz jak Donald Tusk na pytanie.
Nie, nie, nie grzecznym się daje rózgi. Nie wiesz po prostu, komu się daje rózgi, Mikołaju.
Ale nadal nie odpowiedziałeś na pytanie, czy dajesz rózgi. Odpowiedź na pytanie, czy dajesz rózgi, w twoim przypadku jest nie, nie daję.
A widzisz, a ty mówisz, moi, że słuchacze są inteligentni, a ja założyłem, że i Wojciech Cejrowski, który jest słuchaczem czasami radia, jest inteligentny. A tymczasem
Ja się mam nie domyślać, co student miał na myśli, tylko odpowiedź ma.
magister, magister, panie magistrze, a nie student.
Ale student doktorancki, student doktoraty robić może jeszcze i habilitację. No więc nie, nie dajesz rózg, dlatego że są grzeczne, ale gdyby były niegrzeczne, to czy jeszcze się daje rózgi w Polsce?
Daje się rózgi. W niektórych domach daje się rózgi.
Doskonale. Doskonale. W Ameryce się daje kawałki węgla, bo oni mają nie buty ustawione, do którego to buta można było rózgę wrzucić. Rózgę wyciągniętą z tej mietły, którą, takiej wierzbowej miotły na wsi, którą się odgarniało ze śniegu schody na werandę. To stąd te rózgi pochodziły. I to było ostrzeżenie przed Bożym Narodzeniem, jeszcze masz się czas poprawić. A w Ameryce się wrzuca kawałki węgla z kominka, bo ichniejszy Mikołaj wchodzi przez kominek i tam w związku z tym złapie kawałek węgla i zamiast prezentu wrzuci ci do skarpety węgiel, jak jesteś niegrzeczny.